My jako inżynierowie chcemy się przyczynić do tego, żeby te kłódki, które zostały zdemontowane z mostu, mogły dalej z nami tutaj być. Wraz z Politechniką Krakowską i młodymi przyszłymi inżynierami drugiego roku architektury ogłosiliśmy konkurs. 300 osób bierze udział w tym konkursie i projektuje koncepcję tej ławeczki.
To jest w ogóle bardzo fajny projekt, bo my jako Politechnika Krakowska, nasi pracownicy, doktoranci, studenci bardzo chętnie angażujemy się w różnego rodzaju inicjatywy o takim społecznym wymiarze. No i nasi studenci na drugim roku wzięli się bardzo mocno do pracy, bo przecież to jest około 300 osób, które prześcigają się w pomysłach, jak to może być, jakie to mogą być rozwiązania. No i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie satysfakcjonujący.
A najfajniejsze w tym pomyśle jest to, że można będzie w jednym miejscu jakby zobaczyć te dziesiątki tysięcy kłódek, które symbolizować miały wiarę w to, że jutro będzie razem. W całej tej miejskiej tkance takie elementy romantyczne, takie elementy, które również pewną taką lekkość bytu pokazują, powinny być i chwała studentom Politechniki, inicjatorom tego pomysłu, że te kłódki nie trafią na złom, tylko będą tutaj przy smoku i będą rzeczywiście takim miejscem, z którego ja twierdzę, że będzie promieniowała miłość.